Koniec zabawy. Możesz uciekać, ale nie ukryjesz się. Nie przed Takiną. Muszę przyznać, że jestem rozczarowana. Spodziewałam się większego wyzwania od bohatera nadświata. Płonący rój.
Słuchaj, daj mi chwilę na... Wyluzuj.
Co on wyprawia?
Ten zielony koleś z dziwną fryzurą to Maxor.
No dalej, przestań być taki nudny, walcz.
Normalnie Maxor nie uciekałby przed Takiną. W końcu jest jednym z najgroźniejszych wojowników nadświata. W każdym innym momencie postawiłby na swoim i zaatakował serią niesamowitych ataków.
Jest najdzielniejszym z odważnych, naprawdę.
Dosyć. Przestań.
Ma moc i umiejętności w Perimie. Rządzi. Problem tkwi w tym, że Maxorem jest tylko z zewnątrz, bo wewnątrz jestem ja.
Koniec gry, Tom. Witam w Chaotic.
Witamy w Chaotiku, część pierwsza.
Dobra, powróćmy do tamtego popołudnia. To był normalny dzień mojego zwykłego życia. Robiłem to, co zwykle bym robił po szkole. Grałem w Chaotic w szkolnej świetlicy.
Kejor atakuje lawiną lawy, tracisz piętnaście energii. Mija kolejny dzień, majorze Tom.
Aż tak ci się śpieszy, żebym cię pokonał? Drużyna zablokowana.
Niech zapanuje chaos! Maxor atakuje Rotara lancą cyklonową.
Kugar używa zdradzieckiej pieśni.
Nadchodzi Draknes. Przenosimy się do Notalax. Ledwo dycha, energii. Dajesz, Maxor! Skalna fala. Tak jest!
Nie! Nieźle ci poszło, Tom. Stajesz się w tym naprawdę dobry.
Siema, Kas! Tak, twoje strategiczne wskazówki na temat nadświata naprawdę mi po... Wiadomość od Chaotic? To dziwne. Są jakieś litery.
No co ty? Tom, to jest hasło. Masz hasło do Chaotic. To jest to, ziom. Możesz teraz podłączyć swój skaner. Będziesz mógł przenieść się do Chaotic i zagrać naprawdę.
Racja! <laughs> Co za wyobraźnia, ha? Kas uwielbia konfabulować.
Nie, Tom. Wprowadź hasło do swojego skanera kodów.
Nie wypowiadaj tego sekretu na głos. <laughs> Widzimy się później.
Czubek. Kompletny czubek.
Dokładnie.
O co mu chodzi?
Tom, to większa sprawa. Wkrótce poznasz Maxora i przedstawię cię Blugonowi. Jest spoko, bo mieszka na lodowcu. <laughs> Poczekaj, aż poznasz mojego kumpla Hiringa. W ogóle, gdzie twój skaner?
Mój skaner jest w domu. Nie noszę go wszędzie ze sobą, jak niektórzy ludzie.
Ruszajmy. Im szybciej tam dojdziemy, tym szybciej...
Kas, przestań!
Posłuchaj, jesteś moim najlepszym kumplem, więc ignorowałem twoje opowieści o Perimie i przenoszeniu się do Chaotic, ale zaczyna się to robić nudne.
Tom, Chaotic to prawdziwe miejsce. Możesz przenieść się do gry, a kiedy to zrobisz, będzie niesamowicie.
Ty jesteś niesamowity. Idź do domu, Kas, i odpuść sobie na chwilę fantazjowanie o Chaotic.
Jak tylko wrócisz do domu, wpisz to hasło. Spotkamy się w Chaotic. Okej? Okej? Nie użyłeś jeszcze swojego hasła. Odbiło ci?
Nie zaczynaj znowu, Kas, słuchaj.
Nie, ty posłuchaj. Ten kod jest ważny tylko dzisiaj. Jeśli go nie użyjesz teraz, prawdopodobnie nie dostaniesz drugiego. Nigdy nie zobaczysz Perimu, Maxora i niczego. Dochodzi północ. Wiem, że to brzmi szalenie, ale musisz mi zaufać. Zrób to. Teraz, zanim będzie za późno.
Szalony Kas i jego urojenia. Ech, jestem równie zwariowany. Wariactwo! Co do... Świetnie. Teraz się popsuło. Nie mam dostępu do mojej talii. Jesteś szurnięty, Kas, i wisisz mi nowy skaner. No dobra, stało się, ale nie miałem pojęcia, że jest coś więcej. O wiele więcej. Zwariowałem, tak jak on. No coś ty! Nie gadaj!
Czy wy, nowicjusze, nie znacie czegoś bardziej oryginalnego niż no coś ty, nie gadaj, staje się to nudne. Oryginalność oddziela czempionów od małpiszonów. W każdym razie, witaj w Chaotic.
Mam nowy skan stawu lawy. Chcesz zobaczyć?
Może później. Na razie zostańmy tutaj. Słyszałem, że pojawili się dzisiaj nowi gracze.
To zawsze zabawne.
Majorze Tom, twoja pierwsza walka zaczyna się za trzy minuty. Obawiam się, że nie ma miejsca w harmonogramie na histerię.
To się nie dzieje naprawdę. To niemożliwe. Chyba już naprawdę.
Zwariowałeś? Dobrze, że tak głośno wrzeszczałeś, bo bym cię nigdy nie znalazł na czas. Mówiłem ci. Ziom! Tak wiem. Ziom! Tak wiem. Ziom! Tom, nawet mnie nie ziomuj.
Tak wiem.
Jeszcze nic nie widziałeś.
No chodź, jeśli spóźnisz się na swoją pierwszą walkę, to przegrasz walkowerem.
Ziom!
Zjadłem taco po dziesiątej wieczór. O to chodzi. Zły taco sen.
<laughs> To nie sen, Tom, to prawdziwa okazja. Widzisz to? To arena walk, właściwie nazywana areną Krelana. Jest siedem aren, na których można grać, tak jak online. Każdą zarządza mistrz kodu. Całkiem spoko, co? Opowiem ci więcej później, po tym jak wygrasz.
Ale przecież nie mam moich kart.
Nie potrzebujesz ich.
Więc zagramy online?
Nie do końca.
Halo!
Witaj w arenie walk Krelana, Tommy Major. Kod gracza Chaotic Major Tom. Proszę podejść do przodu. Podłącz swój skaner.
Słodkie efekty specjalne. Hej, to tak jakbym grał wirtualnie. Jest moja talia. W porządku, z kim gram?
Samuel Murakami. Kod gracza Chaotic. Sam Shady. Proszę podejść do przodu. Podłącz swój skaner.
Pierwszy raz?
Tak. Skąd wiedziałeś?
Bokserki to oczywisty znak, ale nie martw się, pomogę ci. Którego plemienia używasz?
Przeważnie używam kart z nadświata.
Zazwyczaj wybieram
Maxora.
Może od razu podaj mu całą talię. Przestań gadać. Spójrz w dół. Na swój skaner.
Aha.
Nie rozmawiaj z nim na temat swojej strategii. To twój przeciwnik. Ustal drużynę do walki. Nie widzi twoich kart, ale przestań paplać.
No dobra, dobra już. Powiedz mi, jak to działa.
Zasadniczo tak jak gra online, tylko zamiast klawiatury masz... Dokładnie, zaczynasz łapać. To jest pojedynek, żebyś zaczął stawiać tu pierwsze kroki. Wybierz postać.
Powinienem wybrać Maxora.
Świetny wybór. Teraz sam Shady robi dokładnie to samo. Wybiera sprzęt bojowy i pieśń.
Dam ci wskazówkę sam, tak jak ja układa swoje talie z podziemian.
Jeśli użyję stworzenia z podziemia, jego ataki zapewne będą zawierać elementy ognia. Lepiej uzbroję Maxora w wodną tarczę. A jako pieśń, w razie nagłej potrzeby przyrostu mocy, hmm, wybiorę Fortissimo. To załatwi sprawę.
Dobra, teraz wybierz dziesięć lokalizacji. Jeśli atakujesz, lokalizację wybierasz ze swojej talii, więc wybierz te, które dadzą ci przewagę.
Powinienem wybrać miejsca z nadświata dla Maxora.
Zablokujcie swoje talie.
No to zaczynamy.
Tablice bojowe zablokowane. Pole gry odsłonięte.
Czas na mnie. Jesteś zdany na siebie, ziom. Poczekaj, aż zacznie się ta spoko część.
To nie była ta spoko część? Kas? Kas!
Major Tom, ponieważ to twój pierwszy raz tutaj, będziesz atakować. Wylosuj lokalizację. Równiny lodosowe.
Tak.
Teraz, Majorze Tom, wybierz postać atakującą oraz postać atakowaną.
Mam tylko jeden wybór. Maxor atakuje Takinom.
Znakomicie, Major Tom dotknie swojej karty. Maxora.
Czekaj! Poczekaj!
Pierwszak.
Jestem Maxorem? Gdzie jest suwak? Wyciągnij mnie stąd!
<laughs> To będzie wystrzałowe.
Major Tom jako Maxor kontra Sam Shady jako Takinon. Na równinach lodowcowych. Ich rozpocznie się bitwa.
Bitwa? Mówisz, że będziemy? LOL. Okej, wreszcie to się stało. Oszalałem. Zimno tu. Czuję się, jakbym był wewnątrz wielkiego stroju maskotki. I niby jak ja mam? O cholera!
To było upokarzające. Dobrze, że nikt tego nie widział.
Dopiero się rozgrzewam. Chcesz w pełni doświadczyć chaosu, prawda?
Zrobiło się za gorąco, więc nie dzięki. Wolę, gdy jest zimno.
To jest naprawdę chłodne. Czas na ogień.
To było nawet spoko.
Co on wyprawia? Atak śnieżką!
Koktajl czekoladowo-mleczny.
Dwa razy. Wykorzystaj pieśń albo sprzęt bojowy.
No dalej, przestań przynudzać. Walcz!
Dosyć! Przestań!
Koniec gry, Tom. Witamy w Chaotic.